Podczas wycieczki napotkałem na martwą kobietę. Historia prawdziwa. Razem ze znajomymi natknęliśmy się na jednej z pieszych wycieczek na młodą dziewczynę, która leżała twarzą w błocie. Miała obie nogi złamane i mnóstwo obtarć i obić. Nie miała przy sobie ani telefonu, ani wody, ani jedzenia, nic, co mogłoby dać jej trochę ciepła. Jej przyjaciółka była martwa. Krótkie wprowadzenie. Razem z dwójką znajomych wspinaliśmy się na całkiem popularny punkt w 1900 naszej okolicy. To 45-metrowy wodospad, na który wchodzi się jakieś 45 minut pod górę. Zdecydowaliśmy się wspinać po skałach na dole wodospadu. To nie jest główny szlak i niewielu wspinaczy się tutaj zapuszcza. Kiedy ją znaleźliśmy, oczywiście zadzwoniliśmy na 911 i pomogliśmy jej w każdy sposób, jaki mogliśmy. W końcu przyleciał helikopter i zabrał ją do szpitala. Okazało się, że dziewczyna z koleżanką wspinali się dzień wcześniej i odpadli od wodospadu. Jej znajoma chciała udać się po pomoc, ale niestety zmarła niecałe 100 metrów dalej, więc nikt nie wiedział, że nawet tam jest. To cud, że wciąż żyła, kiedy ją znaleźliśmy. I nawet sobie nie wyobrażam, przez co przechodziła przez te 20 godzin. Link do artykułu w opisie.